Rzeczownik. Wszystko w temacie. Rzeczownik to odmienna część mowy, która nazywa osoby, przedmioty, zwierzęta, rośliny, zjawiska przyrody, uczucia czy miejsca. Rzeczownik odpowiada na pytania kto, co. Na przykład kto? Sąsiad, koleżanka, pilot, pasażer. Co? Ryba, książka, dom, samochód. Rzeczowniki odmieniamy przez liczby i przypadki. Ustalamy ich rodzaj. Dzielimy na własne i pospolite, policzalne i niepoliczalne, abstrakcyjne i konkretne oraz osobowe i nieosobowe. Rzeczownik występuje w liczbie pojedynczej lub mnogiej. Liczbę pojedynczą mamy wówczas, gdy mówimy o jednej osobie czy jednym przedmiocie. Na przykład książka, dziecko, drzewo, planeta. Liczba mnoga występuje, gdy jest więcej niż jedna opisywana osoba, zjawisko czy rzecz. Na przykład książki, dzieci, drzewa, planety. Niektóre rzeczowniki mają nieregularną odmianę i występują tylko w liczbie pojedynczej. Na przykład młodzież, powietrze, szlachta lub tylko w liczbie mnogiej. Na przykład drzwi, spodnie, nożyczki, wakacje. Każdy rzeczownik ma określony rodzaj. Męski, żeński lub nijaki. Rodzaj męski ustalimy, gdy przed rzeczownikiem możemy dodać słowo ten. Na przykład ten rower, ten chłopiec, ten laptop. Przed rzeczownikiem w rodzaju żeńskim możemy postawić słówko ta. Na przykład ta dziewczynka, ta książka, ta oranżada. W przypadku rodzaju nijakiego słowem pomocniczym będzie to. Przykładowo to dziecko, to wiadro, to muzeum. By określić rodzaj rzeczownika w liczbie mnogiej, zamień go najpierw na liczbę pojedynczą. Rzeczownik deski jest w liczbie mnogiej. Liczba pojedyncza tego wyrazu to deska. Ta deska, czyli rodzaj żeński. Inny przykład. Drzewa. Jedno drzewo to drzewo, czyli rodzaj nijaki. Świerki. Jeden świerk, ten świerk, czyli rodzaj męski.
Odmianę przez przypadki nazywamy deklinacją. W języku polskim mamy 7 przypadków. Mianownik, dopełniacz, celownik, biernik, narzędnik, miejscownik i wołacz. Każdy przypadek odpowiada na określone pytania. Aby łatwiej było wyraz odmienić, możemy użyć słów pomocniczych. Mianownik kto, co jest. Dopełniacz kogo, czego nie ma. Celownik komu, czemu się przyglądam. Biernik kogo, co widzę. Narzędnik z kim, z czym idę. Miejscownik o kim, o czym mówię. Wołacz o, witaj. Odmieńmy przez przypadki wyraz sosna. Mianownik kto, co jest. Sosna. Dopełniacz kogo, czego nie ma sosny. Celownik komu, czemu się przyglądam sośnie. Biernik kogo, co widzę sosnę. Narzędnik z kim, z czym idę z sosną. Miejscownik o kim, o czym mówię o sośnie. Wołacz o witaj sosno. A teraz liczba mnoga. Mianownik kto, co są sosny. Dopełniacz kogo, czego nie ma sosen. Celownik komu, czemu się przyglądam sosnom. Biernik kogo, co widzę sosny. Narzędnik z kim, z czym idę z sosnami. Miejscownik o kim, o czym mówię o sosnach. Wołacz o witajcie sosny. To teraz odmieńmy wyraz stół. Mianownik kto, co jest stół. Dopełniacz kogo, czego nie ma stołu. Celownik komu, czemu się przyglądam stołowi. Biernik kogo, co widzę stół. Narzędnik z kim, z czym idę ze stołem. Miejscownik o kim, o czym mówię o stole. Wołacz o witaj stole. I liczba mnoga. Mianownik kto, co są stoły. Dopełniacz kogo, czego nie ma stołów. Celownik komu, czemu się przyglądam stołom. Biernik kogo, co widzę stoły. Narzędnik z kim, z czym idę ze stołami. Miejscownik o kim, o czym mówię o stołach. Wołacz o witajcie stoły.
Trzeba wiedzieć, że niektóre wyrazy nie odmieniają się. Należą do nich kiwi, taksi, kakao czy bikini. Podczas odmiany przez przypadki temat wyrazu zostaje zwykle ten sam. Zmianie ulega tylko jego końcówka. Zdarza się jednak, że w temacie mogą pojawić się pewne oboczności, czyli jedne głoski wymieniają się na inne. Bywa też tak, że niektóre formy nie mają odmiany. Wówczas pojawia się tak zwana końcówka zerowa. Prześledźmy rzeczownik kot. Mianownik kto, co, jest, są, kot, koty. Dopełniacz kogo, czego nie ma, kota, kotów. Celownik komu, czemu się przyglądam, kotu, kotom. Biernik kogo, co widzę, kota, koty. Narzędnik z kim, z czym idę, z kotem, z kotami. Miejscownik o kim, o czym mówię, o kocie, o kotach. Wołacz o, witaj, witajcie. Kocie, koty. W tym wyrazie kot to temat. Temat oboczny to koci. Oboczność pojawia się w miejscowniku i wołaczu liczby pojedynczej. T zamienia się na ci. W mianowniku jest końcówka zerowa. Pamiętajmy, że jeżeli i stoi przed samogłoską, jak w miejscowniku kocie, to nigdy nie zostaje w końcówce, tylko zmiękcza poprzedzającą ją spółgłoskę i razem z nią jest zaliczane do tematu. Podobnie jest w wyrazie szafa. Mianownik kto, co, jest szafa. Dopełniacz kogo, czego nie ma szafy. Celownik komu, czemu się przyglądam, szafie. Biernik kogo, co, widzę szafę. Narzędnik z kim, z czym idę z szafą. Miejscownik o kim, o czym mówię, o szafie. Wołacz o, witaj szafo. W celowniku i miejscowniku wyrazu szafa i zostaje w temacie. Temat to szaf. Temat oboczny to szafi. Oboczność F zamienia się na fi. Przejdźmy do podziału rzeczowników na pospolite i własne. Rzeczowniki pospolite nazywają osoby, rzeczy, miejsca w ogólny sposób. Na przykład mężczyzna, góra, ocean, kontynent, pies.
Rzeczowniki własne dotyczą nazw, imion, krajów, rzek czy gór. Na przykład Zosia, Ocean Spokojny, Polska, Australia, Azor. Możemy także wyróżnić rzeczowniki policzalne i niepoliczalne. Policzalne to te, które możemy policzyć, na przykład długopis, pies. Natomiast niepoliczalne to takie, których nie można policzyć, na przykład woda, cukier, powietrze. Kolejny podział to rzeczowniki abstrakcyjne i konkretne. Abstrakcyjne są niematerialne, jak na przykład myśl, uczucie, idea czy sen. Rzeczowniki konkretne są namacalne, jak stół czy drzewo. Rzeczowniki osobowe nazywają ludzi, na przykład kolega, stolarz, pacjent, a rzeczowniki nieosobowe dotyczą rzeczy, zwierząt, pojęć, na przykład ryba, widowisko, samochód. Podsumowując, rzeczowniki odmieniają się przez liczby, liczba pojedyncza i mnoga oraz przypadki. Mianownik, dopełniacz, celownik, biernik, narzędnik, miejscownik i wołacz. Każdy rzeczownik ma określony rodzaj: męski, żeński lub nijaki. Rzeczowniki dzielimy także na własne, na przykład imiona, nazwy krajów czy konkretnych gór, tak jak Tatry, oraz pospolite, czyli ogólne nazwy jak góry, ludzie, zwierzęta. Rzeczowniki są także policzalne i niepoliczalne, abstrakcyjne i konkretne oraz osobowe i nieosobowe.